m R N A vaccines were hailed as medical breakthroughs in the fight against COVID.
Szczepionki m R N A zostały okrzyknięte przełomem medycznym w walce z COVID. Teraz Departament Zdrowia i Opieki Społecznej U S A tnie pół miliarda dolarów w rządowym finansowaniu rozwoju szczepionek m R N A.
Now the U S Department of Health and Human Services is slashing a half billion dollars in government funding for m R N A vaccine development.
The most urgent invention in the world right now is a vaccine that prevents you from getting COVID nineteen.
Najpilniejszym wynalazkiem na świecie w tej chwili jest szczepionka, która zapobiega zachorowaniu na COVID dziewiętnaście. Będzie musiała trafić do siedmiu miliardów ludzi.
It's gonna have to go to seven billion people.
Jednym z obiecujących rozwiązań jest szczepionka R N A.
One final way that's promising is the R N A vaccine.
Informacyjny R N A.
Messenger R N A.
Informacyjny R N A.
Messenger R N A.
Zróbcie to.
Get it done. We need it.
Potrzebujemy tego.
We want it fast.
Chcemy to szybko. F D A przyspiesza proces zatwierdzania potencjalnej szczepionki na koronawirusa.
The F D A is fast-tracking a possible coronavirus vaccine.
If we had a pandemic, wink, wink, we could emergency authorize this new m R N A technology.
Gdybyśmy mieli pandemię, migiem, moglibyśmy awaryjnie zatwierdzić tę nową technologię m R N A. Nigdy wcześniej nie stworzono szczepionki opartej na m R N A.
There was never a vaccine made with m R N A. Messenger R N A, which we had no previous experience with.
Informacyjnym R N A, z którym nie mieliśmy żadnego wcześniejszego doświadczenia.
None.
Żadnego.
The m R N A technology scares me.
Technologia m R N A mnie przeraża.
It's a brand new technology being used.
To zupełnie nowa technologia, którą zastosujemy. Kiedy ludzie otrzymali pierwszą szczepionkę przeciw COVID dziewiętnaście, to był pierwszy raz, gdy ich ciało otrzymało nanocząsteczki lipidowe.
When people received their first COVID nineteen vaccine, it was the first time their body received lipid nanoparticles.
People historically have this confidence in the concept of, oh, it's just a vaccine.
Ludzie historycznie mieli zaufanie do koncepcji. Och, to tylko szczepionka. Nanocząsteczki lipidowe rozprzestrzeniają się po całym ciele.
Lipid nanoparticles go everywhere in the body, to the brain, to the bone marrow, to the liver, to the spleen, most importantly, to the reproductive organs.
Do mózgu, szpiku kostnego, wątroby, śledziony, a co najważniejsze, do narządów rozrodczych. Żałuję każdego dnia, że weszłam do lokalnej apteki, by przyjąć tę szczepionkę w ramię.
I regret it every single day that I walked into my local pharmacy to get that shot in my arm.
Jest bardzo prawdopodobne, że szczepionki m R N A przyspieszają chorobę serca. Nie powinno się podać ani jednej dawki więcej.
The m R N A vaccines accelerate cardiology.
To tragedia, że na to pozwolono.
Not one more shot should be delivered.
It's a tragedy that it was allowed to happen.
Szczepionki m R N A mają obecnie znacznie rozszerzone zastosowania.
The m R N A vaccines, its uses are being expanded tremendously.
Proszę o brawa dla doktora Roberta Malone.
It's perceived that there is a gold mine, a huge amount of potential profit to be made with this new technology.
Postrzega się to jako prawdziwą żyłę złota, ogromne możliwości zysku dzięki tej nowej technologii.
Joel Wallskog miał satysfakcjonującą karierę chirurga, ale nie miał innego wyjścia, jak porzucić swoje powołanie z powodu poważnych problemów zdrowotnych po szczepionce m R N A na COVID.
Joel Wallskog had a fulfilling career as a surgeon, but he had no choice but to abandon his calling due to the severity of his health problems after an m R N A COVID vaccine.
Miałem bardzo napięty grafik pracy.
I had a very busy practice. I specialized in joint replacement because of my extra training.
Specjalizuję się w endoprotezoplastyce stawów. Ze względu na moje dodatkowe szkolenie to była świetna praktyka.
It was a great practice. Uh, I really, I saw about six thousand patients in clinic every year, and I did about eight to nine hundred surgical procedures per year.
Naprawdę przyjmowałem około sześć tysięcy pacjentów rocznie w klinice i wykonywałem około osiemset do dziewięciuset operacji rocznie. To bardzo intensywna praktyka.
Uh, that's a very busy practice. You took people that were in a lot of pain and functionally disabled from it.
Przyjmowałeś ludzi cierpiących z powodu silnego bólu, którzy byli przez to niepełnosprawni funkcjonalnie, wiesz, robisz wymianę stawu, na przykład biodra albo kolana i dosłownie sześć tygodni później ich życie zmienia się diametralnie.
And, you know, you do a joint replacement like a hip or a knee replacement, and literally six to twelve, you know, six weeks later, their life has dramatically changed. So it was very gratifying for me too.
To było dla mnie też bardzo satysfakcjonujące.
I enjoyed getting up every day, and I always told my kids, you know, try to find something that you love, because almost every day I, I, I was excited about going to work.
Lubiłem wstawać każdego dnia i zawsze mówiłem moim dzieciom, wiesz, spróbujcie znaleźć coś, co kochacie, bo prawie każdego dnia cieszyłem się na pójście do pracy. Tydzień po szczepieniu zdrowie Joela zaczęło gwałtownie się pogarszać.
A week after his vaccination, Joel's health began to rapidly decline.
Około siedmiu dni później pamiętam, jak wstałem z łóżka i powiedziałem żonie, że mam zdrętwiałe stopy.
About seven days later, I remember waking up from bed and telling my wife that my feet were numb. So maybe one week later after my numbness started, I remember I was at work and I was sitting in a clinic room talking to a patient, and I tried to stand up, and literally my legs wouldn't go.
Może tydzień później, po pojawieniu się drętwienia, pamiętam, że byłem w pracy i siedziałem w gabinecie klinicznym. Rozmawiałem z pacjentem i próbowałem wstać, ale dosłownie moje nogi nie chciały się ruszyć.
There was no, there was just no reaction.
Po prostu nie było żadnej reakcji.
My legs wouldn't help me stand.
Moje nogi nie pomagały mi stanąć. Pamiętam, że używałem rąk, by podnieść ciało.
So I remember pushing my, using my hands to push my body up, and as soon as I tried to stand, I fell, and just my left legs gave out.
Gdy tylko próbowałem wstać, upadałem, a nogi po prostu odmawiały posłuszeństwa.
And really it was at that time when I knew that there was something more serious or more ominous going on.
I właśnie wtedy zdałem sobie sprawę, że dzieje się coś poważniejszego lub bardziej złowieszczego. Bardzo szybko zdiagnozowano mnie schorzenie zwane poprzecznym zapaleniem rdzenia.
Very quickly, I got diagnosed with a condition called transverse myelitis. I realized that my condition was much more serious.
Zdałem sobie sprawę, że mój stan jest znacznie poważniejszy i niestety od tamtej pory nie wróciłem do pracy.
And unfortunately, I've never been back to work since.
Nie mogłem pracować.
I couldn't work.
Przeszedłem chyba przez wszystkie etapy żałoby.
I went through probably every phase of grief.
Z pewnością byłem w fazie zaprzeczenia.
I certainly was in denial.
Przez długi czas byłem bardzo zły.
I had a long period of being very angry. Unfortunately, my leg weakness, my leg numbness, my loss of stamina, my balance problems have never improved.
Niestety, osłabienie i drętwienie nóg, moje zmęczenie i problemy z równowagą nigdy się nie poprawiły. Mogę być około dwóch do czterech godzin dziennie na nogach, więc przez większość dni mogę się poruszać przez dwie do czterech godzin.
I have about two to four hours on my legs a day, so I can get around most days okay for two to four hours.
Ale po tym czasie moje nogi są praktycznie wyczerpane na resztę dnia.
But after that, my legs are pretty much done for the day, and I spend a lot of time on my recliner in our family room where I can read and do things like that.
I spędzam dużo czasu na fotelu rozkładanym w naszym pokoju rodzinnym, gdzie mogę czytać i robić podobne rzeczy.
Czasami mam napady neuropatycznego lub bardzo silnego bólu.
Sometimes I get neuropathic or kind of bad pain flares.
Czasem napady są tak silne pod względem bólu lub osłabienia, że muszę zacząć stosować sterydy, a sterydy zazwyczaj pomagają mi wyjść z napadu.
Sometimes the flares are so bad pain-wise or weakness-wise that I have to go on steroids, and the steroids usually can get me out of a flare. Also, since my injury, it's interesting that my, my blood pressure has been elevated, my heart rate's been elevated ever since my injury.
Ponadto, od czasu mojego urazu, co ciekawe, moje ciśnienie krwi jest podwyższone, a tętno jest podwyższone od momentu urazu. Około dwa lub trzy miesiące temu zacząłem bleć.
Just about two or three months ago, I started passing out.
Czasem potrafiłem wyczuć, że robi mi się trochę słabo, ale około dwa miesiące temu siedziałem przy naszym kuchennym stole, a moje dzieci powiedziały, że zacząłem mówić bełkotliwie.
So sometimes I could tell that I was getting a little dizzy, but about two months ago, I was sitting at um, our kitchen table, and my kids just said I started kind of speaking gibberish, then kind of keeled over and fell on the floor.
Potem nagle się przewróciłem i upadłem na podłogę. W wyścigu, by zakończyć globalną pandemię, nowa technologia szczepionek genetycznych została przyspieszona pod szyldem operacji Warp Speed, a miliardy dawek podano na całym świecie.
In the race to end the global pandemic, a novel genetic vaccine technology was fast-tracked under the banner of Operation Warp Speed, and billions of doses were administered worldwide.
Teraz były dyrektor C D C i doradca operacji Warp Speed wyraził obawy dotyczące tego, co dostrzega jako potencjalne niedociągnięcia szczepionek M R N A.
Now the former director of the C D C and an advisor to Operation Warp Speed has raised concerns about what he sees as potential shortcomings of m R N A vaccines.
Szczepionka M R N A, przy której ja i używam tej szczepionki, pomogłem ją opracować.
m R N A vaccine, where I, and I use this vaccine, help develop it. I don't use it anymore in my patients.
Już nie stosuję jej u moich pacjentów. Redfield uważa, że choć szczepionki m R N A pomogły zmniejszyć ciężki przebieg choroby, nie zaleca już tej technologii ze względu na potencjalne ryzyko związane z produkcją białka kolca.
Redfield believes that while m R N A vaccines helped reduce severe illness, he no longer recommends the technology due to potential risks with spike protein production.
Przekształca twoje ciało w fabrykę, ale nie ma kontroli nad tą fabryką.
I turn your body into a factory, but I have no controls over that factory.
To znaczy, możesz wyprodukować dużo, możesz wyprodukować mało, możesz produkować przez tydzień, możesz produkować przez sześć miesięcy.
I mean, you're, you can make a lot, you can make a little, and you can make it for a week, you can make it for six months. I don't think it's unreasonable to go re-examine the safety of what we know about these vaccines.
Nie uważam, że to nierozsądne ponownie zbadać bezpieczeństwo to, co wiemy o tych szczepionkach. Regulatorzy i W H O twierdzą, że szczepionki przeciw COVID uratowały miliony istnień przy minimalnych obawach dotyczących bezpieczeństwa.
Regulators and the W H O state that COVID vaccines have saved millions of lives with minimal safety concerns.
Ta szczepionka, szczepionki m R N A, prawdopodobnie uratowało około trzy milionów istnień.
This vaccine, the m R N A vaccines, probably saved about three million lives.
Myślę, że to było największe osiągnięcie naukowe lub medyczne mojego życia.
I think that was the greatest scientific or medical achievement of my life.
Jednocześnie powszechnie przyjmuje się, że ochrona słabnie.
At the same time, it's widely acknowledged that protection wanes.
Obecne szczepionki nie blokują zakażenia.
The current vaccines are not infection blocking.
Gdy pojawiają się nowe warianty, tracisz ochronę, a ich działanie jest bardzo krótkotrwałe.
And when new variants come up, you lose protection, and they have very short duration. Every one of those things is, is fixable.
Każdy z tych problemów da się naprawić, podczas gdy większość środowiska naukowego uważa szczepionki przeciw COVID za bezpieczne, tysiące lekarzy i naukowców apeluje o wstrzymanie szczepionek m R N A.
While the majority of the scientific community considers the COVID vaccines safe, thousands of doctors and scientists are calling for a halt to m R N A vaccines.
Od lat rosnąca liczba wybitnych ekspertów bada to, co ich zdaniem może być poważnymi potencjalnymi szkodami związanymi z tymi szczepionkami.
For years, a growing number of prominent experts have been investigating what they believe could be serious potential harms linked to these vaccines.
Zobaczę więc następny slajd, zanim wrócę. To jest sposób, by dotrzeć do prawdy i przekazać ją społeczeństwu w kwestiach tych poważnych problemów. I znowu mamy wysokiej jakości dane obserwacyjne pokazujące wzrost liczby zawałów serca i zatrzymań akcji serca u osób w wieku od szesnastu do czterdziestu lat, czyli młodszych, co było powiązane ze szczepionką, a nie z COVID, to z Izraela.
And again, we've got good quality observational data showing increase in heart attacks and cardiac arrest in people aged between sixteen and forty, so younger people, um, which was associated with the vaccine and not with COVID. That's from Israel.
Zgromadzenie niektórych z najbystrzejszych umysłów z całego świata, które się spotykają.
Having some of the brightest minds from around the world come together.
Doznajesz urazu, a potem pozywasz swojego.
This is a group of highly competent professionals that are seeking to obtain answers.
To grupa wysoce kompetentnych profesjonalistów, którzy dążą do uzyskania odpowiedzi. Robert Malone, jeden z wynalazców technologii m R N A, wyraża swoje obawy dotyczące bezpieczeństwa szczepionek m R N A.
Robert Malone, one of the inventors of m R N A technology, voices his concerns about the safety of m R N A vaccines.
Dowody dotyczące niepożądanych zdarzeń po szczepionkach są jednoznaczne.
The evidence about the adverse events from the vaccines is unequivocal.
Są one absolutnie przytłaczające.
It is absolutely overwhelming.
Te niepożądane zdarzenia wyraźnie obejmują zapalenie mięśnia sercowego oraz szereg innych dolegliwości, w tym szczególnie zaburzenia krzepnięcia.
These adverse events clearly include myocarditis and a number of other things, including in particular clotting disorders. But we're just still learning about many of the long-term adverse events.
Jednak wciąż uczymy się wiele o długoterminowych skutkach ubocznych. Na stronie Roberta Malone znajduje się prawie osiemset artykułów dotyczących skutków ubocznych szczepionek m R N A.
Robert Malone's website lists nearly eight hundred papers on m R N A vaccine side effects.
Robert Malone to wybitny człowiek.
Robert Malone is a brilliant man. He was a brilliant researcher.
Był znakomitym badaczem.
He could reasonably have won the Nobel Prize.
Naprawdę mógł zasłużenie otrzymać Nagrodę Nobla.
Really, it was that good.
Jego praca była tak dobra.
The stuff that he did was that much of a breakthrough.
To, co zrobił, było takim przełomem. W tamtym czasie dokonałem serii odkryć, które doprowadziły do uzyskania dziewięciu patentów stanowiących podstawę technologii szczepionek m R N A, a także szczepień D N A.
At that time, I had a series of discoveries that led to nine issued patents, which are the foundation technology for m R N A vaccines as well as D N A vaccination. No fences, no barn.
Brak ogrodzeń, brak stodoły. Ta stara stodoła, która się wali, była tutaj, ale była.
This old barn that's falling down was here, but
Przed pandemią Robert Malone był wysoko ceniony w środowisku akademickim.
Before the pandemic, Robert Malone was highly regarded in the academic world and enjoyed a fulfilling life at his homestead with his wife Jill.
Cieszył się satysfakcjonującym życiem na swoim gospodarstwie z żoną Jill. Nie sprzedajemy naszych dojrzałych klaczy.
We don't sell our mature mares.
Są jak członkowie naszej rodziny.
They are, uh, they're kind of our family. And this one right here, that's his great-grandmother.
A ta tutaj to jego prababcia. Otrzymała bardzo wysoką ocenę podczas inspekcji.
Scored very high on inspection.
Jest to technologia, która w pewnym momencie mogła wydawać się obiecująca.
this is a technology that may have held promise at some point in time if the problems could have been solved.
Gdyby udało się rozwiązać związane z nią problemy, być może jej pozytywny potencjał został zniweczony przez szalony pośpiech, by wdrożyć ją globalnie, zanim była gotowa.
It may have been destroyed, its, its positive potential, by this, uh, crazy rush to deploy it globally before it was ready.
Kiedy Malone zaczął zadawać pytania dotyczące bezpieczeństwa szczepionek na COVID, jego życie zmieniło się na zawsze, a jego obawy zostały kategorycznie odrzucone.
When Malone raised questions about the safety of COVID vaccines, his life was forever changed, and his concerns were categorically dismissed.
To ludzie z wysokimi kwalifikacjami, którzy cierpią na jakiś głęboki błąd w rozumieniu lub złudzenie.
These are highly credentialed people who are suffering from some kind of deep misunderstanding or delusion.
To są ludzie, o których się martwię, ponieważ mają kwalifikacje.
Those are the people I worry about because they're credentialed.
We now have a modern studio and a four camera.
Mamy teraz nowoczesne studio i cztery kamery. Teraz Robert ma misję.
Now, Robert is on a mission, conducting countless interviews and giving lectures to educate the public about the potential dangers of COVID vaccines and the rapid deployment of new m R N A products.
Przeprowadza niezliczone wywiady i wygłasza wykłady, aby edukować społeczeństwo o potencjalnych zagrożeniach szczepionek przeciw COVID oraz szybkiego wprowadzania nowych produktów m R N A. Obecnie planowanych jest ponad dwieście różnych badań klinicznych dotyczących technologii opartej na m R N A, a ponad czterdzieści badań jest obecnie w fazie
There are over two hundred different clinical trials currently planned for m R N A-based technology, and over forty trials are currently enrolling.
Could m R N A technology potentially be introduced into the food supply through the vaccination of dairy cattle?
rekrutacji. Czy technologia m R N A mogłaby potencjalnie zostać wprowadzona do łańcucha żywnościowego poprzez szczepienie bydła mlecznego?
The administration of these types of technologies in humans has demonstrated that they can be shed in breast milk in humans.
Stosowanie tego typu technologii u ludzi wykazało, że mogą być wydzielane w mleku matki u ludzi, więc prawdopodobne jest, że mogą być wydzielane w mleku od bydła mlecznego.
And so it's likely that they could be shed in milk from dairy cattle.